Szczęść Boże! O medalionie Bożej Nadziei. Oto dobry Bóg podarował nam przez Maryję wspaniały dar, wspaniały prezent w postaci nowego narzędzia, nowego sakramentalium, które według Bożych obietnic ma mieć specjalną moc sprawczą i ochronną po poświęceniu. Ma być tym narzędziem, które ma chronić tych, którzy zaufają Bogu i Jego świętemu działaniu poprzez noszenie tego medalionu. Samo noszenie to nie wszystko, bo każdy, kto będzie nosił medalion Bożej Nadziei, jest zobowiązany odmówić codziennie trzy razy chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W intencji czci Trzech Bożych Serc. Oto wyciąg ze słów jednego z orędzi, które otrzymał prorok Żywy Płomień, z opisem i obietnicami. Wrocław, szesnastego lipiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Przekaz numer tysiąc sto pięć. Matka Boża. Oto są obietnice dla tych osób, które będą ze czcią i szacunkiem nosić ten medalion i wypełniać zobowiązania modlitewne. Każdy, kto ze czcią i nabożeństwem będzie nosił ten medalion, wypełniając zobowiązania modlitewne, będzie obdarzony specjalnym błogosławieństwem Trójcy Świętej. Poświęcony medalion będzie chronił noszącego od nadmiaru działania wszelkich demonów. Medalion ten będzie pomocny w ujawnianiu działającego w kimś demona. Osoba opętana nie wytrzyma obecności Bożej mocy przywiązanej do noszenia tego medalionu. Obiecuję noszącym ten medalion wzrost w nim wiary, nadziei i miłości. Medalion ten będzie niwelował aktywną moc demona na tyle, że człowiek rozpozna działanie złego ducha i będzie mógł podjąć z nim otwartą walkę. Noszenie z wiarą tego medalionu będzie skutecznie osłaniać noszącego przed zgubnym wzrokiem demona. Noszenie tego medalionu ułatwi walkę z szatanem, pomoże w rozwoju prawdziwej, nieudawanej pobożności. Każdy, kto z wiarą będzie nosił ten medalion i wypełniał zobowiązania modlitewne, otrzyma wiele specjalnych darów i łask, w tym łaskę niespodziankę. Medalion będzie chronił przed podstępnym działaniem demonów. Będzie doskonałą ochroną, tarczą w trudnym czasie prześladowań. Za wierne noszenie medalionu i wypełnianie zobowiązań oraz za aktywne życie Bogiem, dusza osoby, która nosiła taki medalion, trzy dni po śmierci będzie wzięta do nieba z czyśćca.
Moc Boża będzie chroniła noszącego ten medalion przed nawałnicami, katastrofami i nagłymi, złymi zdarzeniami. Trójca Święta i ja pragniemy, aby medalion ten nosili zwyczajni ludzie, ale także kapłani i biskupi. Każdy, kto będzie go uczciwie nosił, będzie przeze mnie specjalnie wspomagany. Trójca Święta obiecuje każdemu, kto będzie szerzył, propagował ten medalion, ogromny wzrost łask Bożych i łaskę niespodziankę. Przypominam Wam jednak, że to nie metal, nie materiał medalionu, medalika lub szkaplerza chroni tego, kto go nosi, lecz łaska Boża przywiązana do osoby, która spełnia warunki i zalecane modlitwy, przywiązane do noszenia tego medalika, medalionu lub szkaplerza świętego. Wiara w moc jakiegokolwiek przedmiotu jest grzechem i obciąża sumienie. Moc jest w łasce Bożej, przywiązanej za noszenie medalionu, medalika lub szkaplerza za skrupulatne wypełnianie stosownych wymagań. Trójca Święta dzisiaj przez moje pośrednictwo ofiarowała ludzkości kolejne narzędzie, źródło łask Bożych przez to liche, niepozorne narzędzie, którym jest żywy płomień. Trójca Święta pragnie, aby ten medalion nosili ludzie na obu półkulach całej ziemi. Chcę, abyście podjęli odpowiednie kroki, aby zabezpieczyć prawnie wytwarzanie i kolportowanie tego medalionu. Pragnę, aby każda matryca do wybijania tego medalionu była odpowiednio poświęcona. Zły duch będzie chciał wam przeszkadzać, ale wy zabezpieczajcie się już teraz przed wzrokiem i słuchem demonów. Nadszedł czas, kiedy to złe duchy coraz bardziej i bardziej przeszkadzają każdemu człowiekowi w kroczeniu wszelkimi Bożymi drogami. Wielu z was doświadcza niechcianego, demonicznego towarzystwa. Zawsze akceptujcie to, co wam przynosi na co dzień Boża wola. Nie akceptujcie jednak obecności złego ducha. Zechciejcie wyganiać go od siebie słownie i modlitewnie, a także postem i ofiarami. Zapraszam do opisu pod filmem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.